Takie atrakcje <laughs> sobie zasponsorowałam, przebywając w samochodzie. Dzisiaj jest noc numer, noc numer dziewięć. Wow, którą e, będę spędzała w samochodzie, aż w sumie się pogubiłam, nawet przestałam liczyć. E, przez te wszystkie dni jestem w tym samym miejscu, w którym można legalnie e, nocować, w którym się dobrze czuję, dlatego też zdecydowałam, że przedłużę mój pobyt tutaj. I dzisiaj trafiłam na taki mały kominek elektryczny. Ja takie kominki wcześniej miałam, a ten kupiłam w ogóle w sklepie z takimi niedrogimi rzeczami. On jest na baterię. I jak go zobaczyłam, tak mnie ujął, więc go tutaj przyniosłam, <laughs> postawiłam w samochodzie. No i tak spędzam sobie wieczór przed pójściem spać. Całkiem sympatycznie i miło, muszę powiedzieć. Jak na załączonym obrazku. Dobranoc.